Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym ZJP-TV. Słuchajcie, w tym filmiku pokażę Wam, jak prawidłowo gra się na perkusji. Tutaj mam dwa bębny, jak widzicie, i pałkę. To jest niestety świeczka zwykła, gdyż nie posiadam takiej pałki do grania typowej na perkusji, ale jak widać, świeczka też się <laughs> bardzo dobrze sprawdza w takiej grze. I ja Wam teraz trochę pogram na perkusji i zobaczycie, jak to się prawidłowo robi. I lecimy. Musimy rytm trzymać. Niestety jedną ręką będę grał, bo w drugiej dłoni mam telefon, ale gramy. Próbujemy. To jest właśnie rytm afrykański. A teraz Wam pokażę rytm technoboja weź pigułkę. To jest tak. I maniury tańczą. Świeczka nam się trochę gnie, <clears throat> gdyż wosk nie jest zbyt stworzony do grania na perkusji, no ale woskiem można na przykład golić nogi, co będzie ujęte w innym filmiku. Ale tutaj gramy świeczką na perkusji. Jeszcze taki hip-hop Wam pokażę, jak to jest i hip-hopowy rytm. To jest tak. I tak właśnie możemy sobie rapować, a nie żałować, grać na bębnie. Niech to i tak dalej, i tak dalej. Jak tu membrana pizgnie, to mnie zabiją. Dobra, i to jest właśnie gra na bębnie, na bębnach, czyli gra na perkusji świeczką. Jak widzicie, dałem radę. Mógłbym jeszcze łyżką grać. Też idzie, nie? Dokładnie. I można grać czym tylko chcemy. Także polecam Wam naukę gry na perkusji świeczką albo innym przedmiotem. I to jest właśnie gra na perkusji. Kończę ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do lajkowania, udostępniania tych filmików na Facebooku. Komentujcie i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, jakie tam mam inne filmiki na kanale. Na razie, subskrybujcie, cześć.